Cześć, witam Was drodzy widzowie w kolejnym odcinku na kanale BrickFan. W dzisiejszym odcinku, zapowiedziany już wczoraj, secik z LEGO Star Wars o numerach siedem pięć dwa pięć dziewięć, śmigacz śnieżny. Oczywiście kolejny zestawik na dwudziestolecie LEGO Star Wars. Mam tutaj trzy figurki, figurki Luke'a Skywalkera, Duck Later oraz y, Żołnierz Rebelii. Figurką specjalną jest Lando, y, Lando Cristiano, to się chyba tak czy stało? Nie jestem pewien. Nie chcę tutaj y, błędu popełnić. W każdym bądź razie ten przyjaciel Hana Solo, od którego on wygrał y, Sokoła Millennium. Figurka z dwa tysiące trzeciego roku. Z tyłu mam jak zwykle wszystkie figurki, tak jak ten zestaw. Pokazany ten zestaw, jaki był stary. No i wszystkie funkcje. Ok. Bez zbędnego gadania to przechodzimy do otwierania. Oczywiście pudełeczko trzeba utrzymać w odpowiednim stanie, dlatego staram się go nie niszczyć. No, szybko poszło. Uuu, trochę. Troszkę go zniszczył go od wewnątrz, ale od zewnątrz jest dobrze. Od zewnątrz jest dobrze, od wewnątrz ciutkę gorzej, ale to już tam najważniejsze, żeby było. No, mały secika, nawet sporo kloca tutaj widzę. Dwa, trzy, cztery, jeden, cztery woreczki z elementami. Wow! No troszeczkę sporo tych naklejeczek, ale jakoś chyba przeżyjemy. I instrukcja. Nawet nie spodziewałem się, że ten mały zestaw jest taki porządny. sto, sto dwa elementy. Czy z czym się kojarzy liczba sto dwa? Mi tak. <laughs> Okej. dwadzieścia lat. Uuu, jaka instrukcja fajna. dwadzieścia lat wcześniej. No i oczywiście mamy tutaj porównanie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i dwa tysiące dziewiątego. dwieście dwanaście części. Tutaj mamy trzysta dziewięć części. W ogóle cieszę się, że tu jest napisane ileś części, bo zazwyczaj w LEGO nie pisze ileś części, a moim zdaniem to powinno być. To by było naprawdę fajne.
Oryginalna figurka Lando Calrissiana? Christiana już? Chyba Calrissian jednak. Dobra, nie będę się nad tym głowił, no. Yy, tej oto postaci z dwa tysiące trzeciego roku. To już sobie może przeczytać, ale wiecie, że ja się nie głowię nad <laughs> tłumaczeniem. No i wszystkie zestawy pokazane. O! Informacje o bitwie o Hoth. Fajnie. Mamy już o bitwie o Kashyyyk. No i teraz mamy bitwę o Hoth. Czy coś tu więcej ciekawego? No, dalej już nie. Okej. To ja sobie ten zestaw złożę i zaraz widzimy się na recenzji. Okej, ja już ten zestaw złożyłem. Zaczniemy jak zwykle od... No, czego mogliśmy by zacząć, jakby... Jakby nie klocki zapasowe, widzicie. Zawsze... Po prostu klocki zapasowe są potrzebne, żeby poprawnie zacząć recenzję. Yy, z ciekawszych elementów, oprócz tej takiej drobnicy, mamy okularki, które no, są dosyć interesującym elementem. Fajnie. Yy, no i oczywiście ta część od miecza świetlnego yy, też bardzo fajna. I nic więcej. Oczywiście już mówiłem, że te y, pociski zapasowe do wyrzutni Lego po prostu wrzucam jako części zapasowe, bo jakbym miał to inaczej pokazywać. Myślę, że to najlepszy sposób. Okej, dobra. No to co? Teraz sobie zobaczymy, jakie mamy figureczki. Pierwszą z nich jest żołnierz rebelii. Okej. Taki oto kurtce specjalnie na całym w sumie ubraniu specjalnie przystosowanym do zimowych klimatów Hoth. Jest, no, można to nazwać jakby taką rakietnicą, jakby taką coś w stylu bazuki, taka no porządna, porządna broń. O, tu coś w stylu, no, coś w stylu celownika. Fajnie, fajnie. O, oczywiście to jest kamera, tak? A tu wykorzystali to w takim celu, więc naprawdę fajny pomysł. Y, biały plecaczek oraz y, fajna czapeczka, ponieważ możemy okulary mieć założone tak, w ten sposób, albo w ten. Dlatego bardzo, bardzo fajny y, jest ten. Prezentuje się ta figurka. Ok. Następną będzie Duck Rattler, La, Rattler. O ludzie, nie mogliby wymyślić prostszych nazw w tych Gwiezdnych Wojnach. Naprawdę. Okej. Jest to pilot śmigacza śnieżnego. Oczywiście yy, w sumie nie tylko mógłby być pilotem śmigacza śnieżnego. Inni piloci też mają takie stroje, więc po prostu jest pilotem w swoim specjalnym całym stroju, yy, niebieskim kaskiem, yy, ma dwie twarze, taką yy, z szybką. O ludzie.
Taką z szybką albo z szybką, yy, ale przestraszony. No teraz już nie obrót. Tu jest yy, taki jakby, no można to nazwać ucieszony, ale taki chętny do walki, że tak powiem. A tu jest taki przestraszony, jakby już bitwa o Hoth chyliła się ku upadkowi. No i oczywiście blaster malutki, dodawany do praktycznie każdego pilota. Ok. Następną figurką jest Luke Skywalker. Yy, także w stroju pilota, tylko tym razem w, czer- w czerwonym hełmie. Strój już wam pokazywałem. Za broń ma blaster, no i oczywiście miecz świetlny. Także dwie twarze. Posiada taką z szybką oraz bez szybki. Dlatego bardzo, bardzo fajnie. Ok. No i oczywiście figurka specjalna. Lando Calrissian. Nadal nie wiem, jak to <laughs> wymówić. Coś w tym stylu. Figurka ogólnie bardzo fajna. Pomijając to, że jest on z roku dwa tysiące trzeciego, co już jest jego dużym atutem. Fajna pelerynka. Oczywiście z tego materiału. Takiego, o, teraz będzie słychać, jaki to materiał. Taki twardy materiał, ale bardzo fajna. Po jednej stronie niebieska, po drugiej stronie taka złota. Oczywiście dwadzieścia lat Lego Star Wars, ten stary blaster. No i na swojej podstaweczce fajna, fajna figurka. Ok, zanim przejdziemy do yy, gwoździa tego programu, że tak powiem, to mamy jeszcze taką małą konstrukcję. Weźmiemy sobie na bok na razie. Mam jeszcze taką małą konstrukcję, takie oto działko. Yy, tu o, tu w ogóle jeszcze jest lornetka umieszczona. Dlatego ba- bardzo fajnie to zostało zrobione. Jak tam widziałem na opakowaniu, to tu ten rebeliant może sobie, o, tu jest taki specjalny element, żeby sobie położył tą swoją broń. I może obsługiwać tutaj to działko. Nie ma co prawda tutaj, jest niby element na monitor, chociaż to już można uznać na monitor, bo w sumie to by przypomina taki jakby celownik. Yy, ale tam można byłoby się pokusić o coś więcej. Oczywiście wyrzutnia klocków, ale powiem wam, że to jest chyba historyczna chwila, ponieważ uważam, że umieszczenie tutaj wyrzutni klocków jest dobre. Nie tyle co dobrze, że wyrzutnia klocków, bo może się zgubić, ale dla wyglądu. Ten czerwony po prostu tak, tak ułożony ten czerwony element tutaj bardzo, bardzo fajnie, nawet troszeczkę poprawia wygląd tego działka.
Ok. Oczywiście działko jest obracane w tą stronę. Znaczy, no, w tą stronę się porusza i obracane jest tak. Ok, no, to teraz przejdźmy do najważniejszego, najważniejszego elementu, a mianowicie śmigacza śnieżnego, który jest naprawdę świetny. Po prostu wow. Naprawdę wow. Mi się mega podoba. Bardzo ładnie wszystko jest odwzorowane. W ogóle taki ten jego wygląd to po prostu Lego się postarało i to bardzo, bardzo naprawdę. Zobaczcie. Tu mamy o, o kurde. Możemy sobie otworzyć tutaj jakby fragment silnika, coś w tym stylu. Z drugiej strony też ma, jest taka opcja. Yy, bardzo tutaj fajne, ładne wykończenia. Mimo że to są naklejki, to i tak dobrze, że tutaj coś jest, a nie zwykłe białe klocki. Yy, działko, tutaj drugie. Także wykończenia. Ok. Yy, na dole tutaj nie ma nic ciekawego. Mam tylko takie nóżki, na których możemy to utrzymać. No i sprężynowe wyrzutnie, które jeszcze nawet toleruję, bo zazwyczaj one są gdzieś poukrywane, a te klocki można sobie bez problemu wyjąć. A nawet jeżeli chodzi o funkcję bawialną, to przynajmniej to się nie gubi. No, wystrzeliłem sobie. I od razu wiadomo, że te elementy znajdę, tak? No a nie jak to wystrzelę, to tego już nie znajdę raczej. No. Z przodu mamy także taką naklejkę. Zaraz sobie przejdziemy do środka, ale najpierw go z zewnątrz omówimy. Tutaj z tyłu działko. Nawet, no, już się nie będę czepiał, że to jest wyrzutnia klocków, no bo w sumie zwykły blaster by tu nie pasował, więc może to i dobrze, że została tutaj użyta. A z tyłu mamy wyciągarkę, tą słynną, którą y, rebelianci przewracali maszyny kroczące A T A T. Można ją wyciągnąć naprawdę, a w sumie co najwyżej nie będę jej po prostu najwyżej zwijał, ale wam pokażę, że to jest naprawdę długa linka. No. Jest yy, długa, możecie sobie porównać z figurką. Tutaj wam postawię figureczkę obok. No, jest ok. Tylko jak zwykle ze wszystkimi linkami problem jest ze zwijaniem. Co prawda tu mam taki element, który ma nam to ułatwić, no ale i tak troszeczkę czasu trzeba na tym spędzić. Ale no jak na razie zestaw prezentuje się świetnie. Układać też się go fajnie układał, dużo klocków. Yy, mimo że on się nie wydaje, że tak dużo klocków jest chociażby z pudełka, ale, ale jak już yy, zostałem, sam go złożyłem i już jest złożony, to, to można to już zauważyć. Poza tym tyle detali, naprawdę fajny No, jest nareszcie. Naprawdę fajny model. Ok, przejdziemy sobie teraz do środka. Pierwszy możemy sobie odchylić tą szybkę, gdzie możemy włożyć głównego kierowcę. I nim będzie Luke Skywalker. Ok. No i teraz możemy sobie odchylić także z tyłu. Pięknie. I tutaj mamy miejsce na chociażby te dwa mm, blastery. Taki bagażnik, że tak to nazwę. Ok. Oraz jeszcze odkryłem, że tutaj widzicie ten biały element, to także można tutaj sobie w teorii położyć yy, blaster. To chyba nawet było zamierzone, chociaż na pudełku nie było pokazane w żaden sposób. Ale no, taka, że tak powiem, dodatkowe miejsce. Ale jak jest miejsce tutaj, to wolę schować sobie to tutaj. Okej, dobra, Luke, wracaj na swoje miejsce. Właśnie, nie pokazałem, tu mamy taki panel, w którym prawdopodobnie wszystko, wszystko z wszystkim, całym tym maszyną można sobie sterować. Ok. Rak, wbijaj. Rak, Boże. Dak. D A K. Nie rak. Oczywiście ma na imię Dak Ral, Ralter, może dlatego mi się pomyliło, bo nazwisko zaczyna się na R, ale dobra, to chyba nic się nie stało. Chyba się nie obrazisz, kolega. Yy, oczywiście no na miecz świetlny nie ma tutaj nigdzie miejsca, no bo raczej konstruktor nie spodziewa się, że ktoś będzie chował włączony miecz świetlny w tej maszynie. <laughs> No raczej nie. Raczej żaden tam architekt rebeliantów yy, nie myślał o tym. Tutaj mamy jeszcze naklejeczkę, także jakiś... A tu już jest po prostu cały jeden kokpit w naklejce. Mamy tutaj przyciski, jakiś joystick do sterowania tym właśnie dla tylnego strzelca. Co nie zmienia faktu, że zestaw jest świetny. Naprawdę. Z całej okazałości go sobie postawimy. Ok. Naprawdę zestaw mi się bardzo podoba. Jest super. W ogóle te detale, ten statek jest po prostu... Śmigacz. Śmigacz po prostu mnie urzekł. Naprawdę jest świetny. To działko, fajny dodatek. Naprawdę też mi się podoba. No ale śmigacz, no po prostu dla mnie jest, to jest mistrzostwo świata i z czystym sumieniem wystawię mu najwyższą ocenę dziesięć na dziesięć. Naprawdę uważam, że jest tego wart. Czyli w sumie z tych wszystkich zestawów, które recenzowaliśmy, ten wygrywa. Ten jest chyba najlepszym z tych wszystkich trzech.
I co jeszcze mogę powiedzieć? Że po prostu jest świetny, co już powtarzałem kilka razy. No ale przy takim zestawie trudno nie powtarzać. Dlatego jeżeli chcielibyście sobie jakiś zestawik z dwudziestolecia, nie wiem jak tam z tymi innymi, no ale z tych trzech moim zdaniem ten wygrywa. Okej. Ja wam już bardzo dziękuję za oglądanie. To był... A nie! Jeszcze... Okej, dobra. Chyba mam jeszcze jeden, jeden, jedną rzecz w planach, ale to zobaczymy. Zobaczymy, jak tam yy, mi się uda, ale na dzisiaj to już wszystko, na dzisiaj na pewno wszystko. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków, które pojawią się już niedługo. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.